No i kurde. Cześć! Tu Argon. Dzisiaj spróbuję wygrać grę bez kucania oraz skakania. Cyk! Cyk! Jak widzicie, wyłączyłem, więc nie będzie możliwości nawet jeśli przypadkowo klik. Dobra, to lecimy. Dobra, jesteśmy już w grze i jak sami możecie zauważyć, kurde, nie ma przycisku spacji, czyli nie mogę wyskoczyć z busa. Czyli będę musiał poczekać, aż bus dopłynie do końca i wtedy dopiero będę mógł wyskoczyć. No i z tego wynika, że też nie będę mógł lotni otworzyć. Okej, myślę, że możemy sobie polecieć, wiecie co, na... Jak to się nazywało jeszcze raz? Na platformę. Bo na siorbanych i na sorry. Na siorbanych i na żywopłotach może być dosyć dużo ludzi, więc sobie tutaj myślę, że to jest dobre miejsce. W ogóle tu jeszcze mam zadanie do zrobienia, więc może być nawet dwa w jednym. B. Za mną słyszę kolejną, więc może tak będą trzy osoby w całej, ale tu mamy czopę, więc jak coś, to możemy uciec. Ale dobra, PM tutaj jest, fajnie. Skrzyneczka, no i famasik, dobra. Potki sobie wypijemy. Jeszcze pompa i myślę, że będziemy mogli kogoś podjechać. Dobra, tu jest PM i kolejny szary. To nam się nie przyda. O. Dobra, jakiegoś słyszę tutaj. Sorry, że nic nie mówię, ale wsłuchuję się w otoczenie, żeby przypadkiem kogoś tu nie ma. Obok nas. Ale raczej pod nami myślę. O, dobra, pompę chętnie przyjmę. Chociaż lepsza byłaby szybka, ale to też jest dobrze, że przynajmniej jest pompa. Dobra, i gdzie oni są? Dobra, tam jest ta... Dobra, to nie jest bot. Już widać na pewno. Dobra, let's go. Wiecie co, ja sobie tutaj spadnę. Okej. Żeby nie wejść w jakąś szczelinę, bo wtedy będzie trudno z wydostanięciem się. Bo przecież nie mogę skakać i kucać. A to jest to dobre. Aha, dobra. Nie, bo <laughs> byłem ciekaw, jak to działa. O, dobra, tu jest jakaś lepsza pompa. O, dobra, tu mamy M-kę. Dobra, mój aim jest świetny.
Bez kitu. Przez to, że nie mogę nakłócać, to naprawdę, kurde, gorzej się celuje. Kurde, sorry oczywiście za ten słaby aim. Dobra, jakieś leczenie bym przyjął. O. Idealnie wręcz powiedziałbym. Dobra. To jest moja pierwsza gierka, więc muszę się trochę rozgrzać. Dobra, pompa tak. Gdzie on jest? On tu jest. Dobra. Ajajaj, dobra. A tam jest gościu jeszcze. Fajne, no to jest piękne, jak dwie osoby do ciebie strzelają. Dobra, zbieram macy, bo niestety mam ich dosyć mało. Dobra. <laughs> Dobra, jakoś jest okej. <laughs> Kurde, naprawdę, to skakanie jest takie pomocne. Okej, dobra, tutaj mamy coś. Muszę tylko to rozwalić. I spróbuję dojechać jakiegoś gościa. Tu jest, dobra. Dobra, jest, okej. Miałem dosyć szczęście. Nie powiem. Dobra. Dobra, to ja chyba przejdę do strefy i tam będzie najlepiej, jak tam pójdę.
Oczywiście też wolniej płynę, bo no nie mogę skakać. <laughs> No ale, dobra, jeden gościu jest zabity. Dobra, tam jest jakiś bot. Ja nie chcę, one mają dosyć dobrego cela czasami, więc nie chcę z nimi zadzierać. <laughs> Dobra. Okej, to ja przejdę do strefy i tam się już widzimy. Dobra, jesteśmy w strefie już zaraz. I zostało tylko 9 osób. Nie, w zasadzie 8 osób. Nie licząc mnie, więc myślę, że zaraz możemy kogoś trafić. Ale mam na szczęście heavy sniper, więc jak kogoś zobaczę, to oczywiście łatwo go zesnajpię. Dobra, i my się widzimy, jak już kogoś znajdę, albo będę w bezpiecznej odległości, albo w strefie bezpiecznej. Dobra. O, właśnie, muszę tutaj zniszczyć tą budowlę, żeby wyjść w ogóle. Dobra, ja wiecie co, ja sobie chyba pójdę na tamtą górkę tu i zbuduję sobie boksa. Bo na razie nikogo nie widzę. Dobra, let's go. Myślałem, że ktoś tam jest, ale chyba wszyscy inni są tam. Dobra, buduję sobie takiego małego boksika. Dobra, i sobie tak pozostanę na razie. I poczekam na następną strefę. Mam nadzieję, że będzie tutaj. Dobra, strefę na szczęście mamy dosyć blisko. O, ale dobrze, dobrze. <laughs> Już bałem się, że zostałem zesnajpiony. Czy ci goście się sami wybili? XD? Dobra, wiecie co, ja pójdę do strefy sobie. Ja się boję, że ten gościu może mnie zesnajpić w każdej chwili. I dobra, myślę, że sobie znowu jakiegoś boksa wybuduję w tej strefie. Tak ja naprawdę teraz uważam, żebym nie dostał. Dobra, let's go. Oczywiście nie mogę być bardzo wychylony, bo oczywiście kucka nie mogę zrobić. Czyli będę bardzo wychylony i mogę dostać łatwo snajpę, ale wiecie co, ten gościu, który przed chwilą do mnie strzelał, myślę, że on może być w tych krzakach i mnie mieć na celowniku. Ale na razie nie będę tego sprawdzał, bo ma lepszą pozycję o wiele. Dobra, tutaj nikogo nie ma, widzę. Dobra, to ja sobie poczekam w sumie do następnej strefy. Dobra, widzę tam gościa. Dobra, jest. Dobra, to było dosyć proste. Stał w miejscu, więc jest spoko. Ale w sumie miałem dosyć szczęście, bo gdyby miał 200 osłon, to nie trafiłbym go tak, tak łatwo.
Dobra. <laughs> To było dosyć proste. Dobra, zostałem ja plus trzy osoby. Jedna jest tam, druga pewnie jest w krzaku. Tamten gościu na 74 jest pewnie we mnie wcelowany ze snajpy. <laughs> Dobra. Na razie nie będę się wychylał. Dobra, let's go. Jeszcze drewna sobie trochę wezmę i proszę, żebym teraz mi nikt nie zesnajpił. Please. Dobra, jestem w strefie. Nice. Naprawdę bez skakania i bez kucania to jest naprawdę problem. <laughs> Dobra, zrobimy sobie oczywiście tak. Dobra, koniec, już nie trafimy. Dobra, oni są nadal tam w dwójkę. Ja patrzę cały czas na tamtego gościa, który tam może być. Okej, jeden gościu tam sobie poleciał. Ajajaj, kurde, prawie dostał. Kurde, gdyby się nie zbudował. <laughs> Dobra, oni są skupieni na sobie. Więc ja spróbuję to wykorzystać. I trafić jednego z nich. Kurde, tak ładnie był wysunięty na główkę. A, dobra, czy tam jest jeden? Dobra, let's go. Ja się już przeniosę do strefy. Tylko u mnie trochę kiepsko z matsami jest. Dobra, ale udało mi się na szczęście. No i leci do mnie, co nie? A nie. <laughs> Gościu nawet nie trafił. Spoko. Dobra, czyli nadal wszyscy zostali. Trochę ciekawie się robi. Co jest? Nie, wyłączyłem sobie daszek. Fuck. Daszek przypadkowo sobie wyłączyłem wtedy, kiedy kontrol. Fuck. Jestem w dupie. Jestem w dupie, bardzo jestem w wielkiej dupie.
Dobra, jest okej, jest okej nawet. <laughs> Chociaż kurde, daszka nie mam. Czekajcie. No i kurde. Dobra, jest, udało mi się. Jest dobrze. Fuck, dobra. Dobra, mam macy. Tylko daszka nie mam, kurde. Dobra, już tego nie będę zmieniał przecież. Nie mam na to czasu. Dobra, czy ten gościu miał tutaj może jakieś leczenie inne? Kurde, nie miał. Aha. Fajnie. <laughs> Dobra, no i właśnie, kurde, przez to, że tego daszka nie miałem. Dobra, dzięki za oglądanie, gierka była nawet spoko, ale naprawdę, kurde. Było tak blisko. Damn. No przez to, kurde, przez tego daszka, no ale dobra. Nie będę się nad sobą użalał. Nawet spoko była gierka. 3 kile, chociaż mogłem to wygrać oczywiście. I naprawdę powiem wam, że bez skakania to jest i kucania to jest naprawdę utrudnienie, więc dzięki za odcinek, fajnie, że byliście, siema.